Witam w kolejnym odcinku z serii Let's Play Divine Divinity. No i tak, co pierwsze sobie zrobimy, to troszeczkę... Nie, nie da się <laughs> bardziej przyciszyć dźwięku, a to... Zrobimy grę, bierzemy to i idziemy sobie. Na dół, na dół. I przypominam, że jesteśmy na drugim poziomie katakumb, gdzie będziemy sobie rozwalać wesołe szkielety. Tak. Ciekawe. O, na dwa razy biorę gościa z miecza, to jest luz. O, nie wiem. Nie pamiętam już, ile tutaj było tych... Ile było tych poziomów tutaj. Może to wydawać bardzo, to będzie żmudne i takie może nudne. Ja bym sobie rozwalał bez problemu te wszystkie jakieś głupie szkielety, dlatego no... Nie wiem, jak to zrobię, czy będę przyspieszał, czy od razu będę robił taki odcinek, że wiecie. Bez nabijania tych wszystkich punktów. Haha! Mamy już pierwszy topór. Będę sobie je na bieżąco sprzedawał. Tam zostawiłem już sobie wieżyczkę, także... Piramidkę, <laughs> Boże, wieżyczkę. Już mi się w ogóle pierdzieli w głowie. Tutaj mamy jeszcze jakąś bazę. I złoto! Tak, jest złoto. I szkielet głupi. No i będziemy musieli też szukać tego toporu niszczyciela dla tych orków. A z tego co pamiętam, nie pamiętam, gdzie on jest. Dlatego... Nie będzie z tym jakichś większych problemów. Pomyślę sobie, najwyżej go sprzedam albo coś takiego. Nie będę robił tego questa za marne grosze, że tak powiem, expa. No i będę musiał za chwilę wrócić się po mana potionsy. Dobra, wejdziemy sobie jeszcze tą komnatę w ogóle. Nie będę się o szczurek jakoś... O, jest kolejna waza. Zobaczymy, tutaj mamy mięsko z kurczaczka.
I can't use that.
Rozbity wazie. No nic, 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 nic tutaj. A! Chodź tu, gnoju. Haha! Kasa, kasa, kasa! Kasa, kasa jest ważna. Kasa jest najważniejsza. Chodź. Aha, i jakaś jedna fajna nowość. Może nie dla was, bo będziecie musieli przez jakiś dłuższy czas słuchać mnie jeszcze bardziej. Nieważne. Zniesiono mi limit tam czasu. Mogę wrzucać już odcinki dłuższe niż 15 minut, dlatego mam nadzieję, że te odcinki też nie będą takie długie jak na przykład 40 minut, godzina czy coś takiego. Ja nie dam rady wrzucać takich odcinków. Chyba żebyście chcieli, to na przykład, nie wiem, odcinek z jakiś jeden meczyk z Lola, to mógłbym wrzucić jakiś taki 40-minutowy raz na jakiś czas. A to spoko. Ale myślę, że przyjemnie się ogląda, jeśli odcinek jest tak maksymalnie 20-minutowy. Wtedy nie musisz jakoś tak Się za bardzo przygotowywać do tego, między innymi tutaj zorganizować jakoś sobie tak czas, żeby to oglądać w ogóle. Myślę, że tak jest przyjemniej po prostu i tyle, no. I nadal tłuczemy te szkielety. Expa to nam daje tyle, że nic. Nic, nic praktycznie nam to expa nie daje. Co to jest za 89? To tak jak uderzenie jednego... 10 takich szkieletów to jest tak jak zabicie jednego głupiego orka. Jednego głupiego, pieprzonego orka. I tak. Zobaczymy, jak sobie poradzicie z moimi szkieletami. Masz wszystkich. Ja sobie tutaj poczekam, co nie? Co jakiś czas będę sobie rzucał tarczą. Tak. I zobaczymy, czy moje szkielety wytłuką ich. Albo nie. <laughs> O, bardzo fajny czar. Podoba mi się. O, są wytrychy. Fajnie, łuk kompozytowy. Też się przyda. Wszystko się przyda. Wszystko, co jest wartościowe, wszystko się przyda. Tak, to się przyda. No. Jeszcze co jest fajne na tym poziomie i w tej misji z głupim toporem, tym niszczycielem. Po drodze spotykamy kilka naprawdę dobrych toporów, takich ciężkich, drogich w ogóle, potężnych, że tak powiem.
I have too much to carry. I must drop some items first.
A, dobra. I to jest teraz ten czas, gdzie pójdziemy sobie to sprzedać. Dobra. Już po zakupach. Zdobyliśmy tam chyba 7000 tego, ale kupiłem sobie jeszcze potki, dlatego mam nieco mniej tej kasy. No dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Powiem, te topory jakieś nie były wyśmienite i potężne. Aż na tyle, żeby to sprzedać za jakąś grubszą kasę. I tak! Mamy tutaj coś, jakąś z 32. Chyba że. Fajne, fajne, tajemnicze. Opa, szkielet, strażnik, strażnik, wypadaj. Spadalaj! Jak to <laughs> mówiłem kiedyś. Ćwiekowa zbroja płytowa. Dobra, no tak, ale ja jeszcze nie ukończyłem tego poziomu. Ja chcę jeszcze zobaczyć. Przepraszam, że tak będę zamulał, ale ja chcę tutaj jeszcze zdobyć kilka tych toporów. Ja chcę znaleźć tego niszczyciela. Ja chcę, bo to za to będzie dużo kasy, za to będzie wypełnienie questa. Ja tutaj jestem takim pedantem. Ja wszystko muszę mieć zrobione. Won, won, poszło do piekła. Tak ma być. Dobra, i teraz kaska, kaska, kaska. Kaska ważna. Dobra. Tutaj jakiś samotny szkielet do zabicia. Nie ma sprawy. Ha, ha, ha.
Mamy pomidorka. No i proszę, mamy ekstra topór wielki. Jeszcze nigdy nie grałem toporem, żeby atakować. Jak już miałem grać tak na broń dwuręczną, to zawsze był miecz, żeby tak fajnie to wyglądało tak rycersko. To mnie jarało. Że tak fajnie, żeby ten miecz dwuręczny był olbrzymi, potężny i w ogóle takie głupie. A topór to powiem wam, że bardzo, bardzo średnio.
I have too much to carry. I must drop some items first.
Ale cóż, pójdziemy sobie to jeszcze sprzedać. Upuszczę, sprzedam. Coś widzę, że tutaj dużo jest tych rzeczy. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy nieubłaganie. Haha, ściągniemy broń i atakujemy. Będziemy mogli sobie niedługo tą zbroję kupić. Tak, to jest jedna z tych lepszych broni właśnie, na której mi też zależy. I tak, to będzie... To... Zobaczymy, zobaczymy. A na razie... Oddaj tą potkę. Nie, na razie coś sobie sprzedamy. Dobra, jedziemy. Tak, pasuje coś opróżnić tutaj, żeby nie mieć jakichś tam... Żeby wziąć więcej rzeczy. Tak, nie będziemy tego nosić, bo po co, jak ja sobie później to mogę wziąć i tak samo będzie dobrze. Co jeszcze? Tutaj takiego ciężkiego. No, to weźmiemy. Nie, chyba nic już. Ups, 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 ups. UPS. Biegniemy nadal. Teleportacja. Bierzemy to. O, dlaczego ja ten toporek mały opuściłem? O, ti, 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 ojześ ty orzeźku. I teraz powinniśmy iść tutaj tak samo, ale to jest już naokoło, dlatego... Niezbyt to dla mnie jest ciekawa opcja. Zobaczymy, zobaczymy. I chcę się, bo to będzie odcinek z Divine Divinity tutaj. To będzie taki pierwszy odcinek, który będzie wrzucony poza limitem 15 minut, dlatego to będzie taki, wiecie. Nie wiem, czy to się w ogóle uda, czy będę musiał to montować, czy coś, nie. Ale nie no, mam informację taką, że mogę, gratulacje, już tutaj mogę wrzucać filmiki dłuższe niż 15 minut. To jeśli to już jest oszukane, to ja nie wiem. YouTube kłamie. YouTube to zło. YouTube. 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 YouTube.
Tak.
This door is locked tighter than a dwarf's ale purse.
Otwierać nie ma! O, udało się. <laughs> Dobra. Zaraz cię zabiję umiejętnością otwierania kluczy! Dobra. No, co jest? Ej, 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 ej. Jak ja nie lubię tych bugów. O, jest, dobra. Także nie mogę zmienić. Jest. I bierzemy rubin. Rubin wzięty. I zawsze mnie myli o komnata ta. Czy tutaj będzie ten niszczyciel? Bo to jest takie... Czy tutaj będzie ten niszczyciel, czy nie tu? Właśnie. Tutaj jest taka najbardziej oficjalna komnata, że najdłuższe wejście i w ogóle. Ale zawsze jak tutaj przychodziłem, to jakoś nie było to. O fuck, szkielet mag, szkielet mag, atak, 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 atak. Dobra. Psuje nam się broń, która? A, to kaptur to się może psuć. Psać też się może. Mamy toporek. Juhu. Dobra, idziemy na następny poziom, chyba, co nie? O, już wiem, ja sobie to tak zrobię, że tutaj dam. O. I biegniemy. To jest też fajna opcja poruszania się po całym tym systemie jaskiń, że sobie po prostu nakierowuję to, a on tam biegnie automatycznie. Nie będę musiał sterować tym wszystkim. W ogóle piramidka tak samo to jest mega, mega ułatwianie w tej całej grze. Mogę się teleportować z byle jakiego miejsca od razu. Uhu, a widzę, że tutaj mamy już cięższe rzeczy, cięższe kalibry. I kolejny rubin! Ja to lubię takie rzeczy. Zobaczymy tutaj. Wytrychy. Dobra, to nam się przyda, jeśli możemy już otwierać zamki. I tak, zdaje się, że to jakiś pamiętnik. Pułapka. No i co ten gość to szczwana bestia jedna, kurde, głupia. Haha. Bursztyn. W ogóle te kamienie fajnie wyglądają, ale moim zdaniem najlepiej tutaj wygląda szmaragd. Ja lubię, mój ulubiony kolor to jest zielony, dlatego też widzicie, no. Udziela się to też w kwestii szlachetnych kamieni. Aha, czyli to jest ten poziom z czterema platformami, który my musimy otworzyć. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, czy jeszcze przejdę ten poziom w tym odcinku, ale to luz. Jak widzę, ja mam włączony stoper i nie chcę przekroczyć właśnie tej granicy 20 minut. Chyba że będę już u kresu przejścia tego poziomu, no to przymrużę oczko tam. No ale widzę, że już tutaj będzie dochodziła ponad 14 minuta, także tutaj, no. Zobaczymy. A gul! Ej, on strasznie wygląda, powiem wam, że ja się go boję. <laughs> Dawać tą lekką kuszę.
Kurde. Ogólnie niektóre te potwory naprawdę dla mnie strasznie wyglądają. Gdy ja jeszcze idę i zobaczę ich w takim klimacie. Aaaa! To jest naprawdę niefajnie. Otwieranie grobów w ogóle to też jest dla mnie. Uff. Jak to pierwszy raz otwierałem, to sobie myślę, kurwa, wyskoczy tutaj coś. Coś tutaj wyskoczy, ja to wiem. Odgłosy mówią, to w ogóle wyobraźnia zaczyna skakać do granic możliwości. Ja tutaj nie wiedziałem w ogóle, co począć. Już myślałem na samobójstwo, ja sobie myślałem, a dobra, ciul, przejdę tą grę już. No, i tutaj pamiętam, tutaj nam właśnie wyskoczy coś i tutaj będzie nieco fajna rzeźnia. Tutaj już sobie otworzę to przy pewnym... A nie, tylko gul. No to luz. Gul to gówno. A ta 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 ta. Atak! Jeps, dobra. Co? To nam prawie życia nie odbiera, to... No, to... Zresztą co ja tutaj się boję? Ten quest został nam dany na jakimś czwartym levelu, a ja mam który? Ja mam 13. To jest zupełna paranoja z tego wszystkiego. Aha, mamy wycinek. Alchemia Medicusa. Nie, nie będę tego przeglądał nawet. Panie! Panie, niech pan nie ucieka. No, no, grzeczna świnka. Kolejne grobowce. Kolejne. Dlaczego zawsze przy grobowcach muszą być te głupie szkielety? Nie może być na przykład, nie wiem, jakaś rusałka ładna? Nie, wymyślili sobie szkielety. Głupie głupki. Nie, ja nie otwieram szyby. A bo dobra, nie pamiętam, co tu się stanie. A nic, nic, nic się nie stało, na szczęście. Tiri, tiri. O, pająk! Kurde, jak szybko tutaj tracimy manę, masakra. Będę musiał kupować te największe już potki. Widzę, że mój poziom many jest, no... A, 270 nie jest. Kolorowo. Magicznie, że tak powiem. Aha! Jak widzicie, tutaj właśnie ta gra jest taka bardziej do gadania. To nie ma tak aż takiej akcji w pewnych momentach. Gra opiera się bardziej na fabule niż na tej dynamice gry. Aczkolwiek ona też występuje. Dlatego tutaj to jest taka gra nawet troszeczkę tak na pogadankę. Dlatego będę to uznawał jako taki rodzaj porozumiewania się z wami, jako do przekazania wam jakichś informacji. Dlatego raczej będę w tytule nie umieszczał jakichś dziwnych fraz typu rozpierdol. Tylko, nie wiem, krótko zwięźle i na temat, lakonicznie będziemy to robić i tyle.
O, dobra. Tudutum. Powiem wam, że chyba nawet zrobię ten poziom w tym odcinku. Luz. Jest luz. Jeśli jeszcze nie wiem, co będzie z renderowaniem, czy będzie to tak długo trwało. A to wszystko się przekonamy. Wiecie, ja dopiero zaczynam i w ogóle takie rzeczy to... A, oby się to udało. Żeby tylko... To co, żebym naprawdę mógł już rzucać te filmiki więcej niż 15-minutowe, bo to mnie w takim pewnym sensie ograniczało. Ale tak zawsze sobie mówiłem, ogranicza mnie to, ogranicza mnie to. A że wreszcie zdjęto mi ten limit i sobie myślę, kurde, nie mam za bardzo pomysłu. Jednak te odcinki takie krótsze są schludniejsze, że tak powiem. Władca szkieletów, opa. Tak. Dobra. No, czyli tak jak mówiłem. PvP. Dobra, mamy coś tutaj w tej szklin. Bom. Dobra. A, widzę, tutaj właśnie mi zadawał obrażenia magiczne, dlatego ta tarcza nie działa. No cóż. Wiemy, tutaj już będzie praktycznie koniec tego. A to jeszcze to nagram. Tutaj może coś będzie w tych skrzyniach. Jest wytrych, jest, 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 jest. Fajne rzeczy nawet. Powiem wam, jest kaska. Jest na piwo. Wiem. Jako małolat nie powinienem w ogóle mówić o takich rzeczach, no ale cóż. <laughs> Nie, też się do niczego nie przyznaję. Jakby co, okej? Nieważne. Tutaj zaczynamy już pierdzielić straszliwe głupoty. Wiem, też długo nie było odcinków. Nie mam z czego, ale wiecie co? Nagrywałem kilka odcinków z pewnej gry i jakoś nie za bardzo mi się udawało pod tym względem, że nagrywałem przez Audacity i nie nagrywało mi pewnej rzeczy. Jakby ktoś mógł mi powiedzieć jakąś informację jakieś przez to, bardzo bym o to prosił. Jak nagrywać przez Audacity na przykład rozmowę przez Skype'a. Mi nie nagrywa, mi nie nagrywa osoby, z którą rozmawiam, wiecie? Nagrywam przez Frapsa, no, obraz z gry, a dźwięk normalnie też na razie Frapsem nagrywałem i w ogóle, ale to jak jestem sam. Jak jestem sam, to wtedy to robię. Ale chciałbym właśnie tutaj dać, że Audacity, bo z kumplem. Rozmowa Skype bardzo by nam się tutaj przydała przy kręceniu właśnie odcinków z Lola. Jak to tam jeden użytkownik mi zaproponował, żebym coś zrobił.
A tutaj nie mogę. Po prostu, bo widzicie, co się dzieje. Nie mogę tego nagrać. Bardzo by mi to było przydatne, naprawdę. Jakby ktoś mógł, to albo na skrzynkę odbiorczą, albo jakoś tam pod komentarzem. Ja zawsze patrzę na to wszystko, dlatego nie musicie martwić. Każdy komentarz, każde wszystko jest odczytane. No i co? Tutaj trzeba otworzyć te groby, a tutaj nie mam nawet jak. Czekajcie. O, fajnie, fajnie, fajnie. Sobie od razu podładujemy manę. No i co? Idziemy otwierać już te środkowe groby, czy... Ja w ogóle je otworzę. Widzę, że one są zamknięte na klucz, że tak powiem. Szkielet? No widzicie, czy uda mi się otworzyć to za pomocą wytrychów? Nie! Muszę szukać głupich kluczy. Okej. O, tutaj coś jest. Nie, to kasa. Tutaj? Nie, to jabłuszko. Ja nie mogę. Ja nie mogę. Będę musiał Nie. Nie, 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 nie. Otworzymy jeszcze te grobowce. Jest coś? Nie ma. Nie ma nic. Nic na tym łez padole. A zresztą wejdziemy jeszcze sobie tutaj, zobaczymy. Tu jest jakaś rozbita waza. Nie patrzyłem jeszcze po tej pokątach. O, jest to. Nie, potki muszą być jakieś głupie potki. I nie o to chodzi, jak... Aha! Aha! Już wiem, rozumiem, rozumiem, rozumiem. Tak, tutaj nie trzeba żadnych kluczy, tutaj trzeba otworzyć w ogóle te wszystkie grobowce chyba, tak? Dobrze pamiętam? Czy źle pamiętam? A zaraz się ogólnie zaraz się przekonamy. Ja naprawdę już nie pamiętam tego. Tak dawno to grałem, dawno przechodziłem ten poziom, dlatego... No właśnie. Nie, mamy otworzyć wszystkie te środkowe chyba. A nie, to chyba te środkowe mamy otworzyć wszystkie. Chodźcie, szkielety. I gramy. Dobra. Trochę więcej nam dają te szkielety łuczniki, dlatego to... No, nawet powiem wam, wbiłem nawet troszeczkę tego levela. Jak na ten bezużyteczny poziom, to jest coś tam. I tak, chyba już wszystkie grobowce z tego zostały nagrane, to... Dobra, idziemy tutaj. O hu, hu, <laughs> przekroczyliśmy już ten limit, dlatego nie będę się bardzo w to już bawił. Ja nie chcę tutaj jakiegoś masakrycznie długiego odcinka. Chyba że naprawdę tutaj jest jeszcze zamknięty, tutaj jest otwarty. Tutaj jest otwarty grób. Co jeszcze? Zostaje tylko jeszcze ten.
I tutaj jest otwarty. Tutaj też jest otwarty. Tutaj przed chwilą otworzyłem. Nie wiem, będę to szukał później, bo ja pamiętam, że to się jakoś w jakimś systemie otwierało to. A na razie komentujcie, subskrybujcie i doradźcie mi, jeśli coś tutaj właśnie, żebym to robił lepiej. To, co źle robię, żebym robił dobrze. Na razie, do zobaczenia.